Cześć, cześć, witajcie serdecznie prosto z konferencji Blockchain i Finanse w Warszawie. Zakładam, że oglądają nas tylko ci, którzy nie przyjechali, no bo prowadzimy dzisiaj bardzo wiele rozmów. Ale na początek się przedstawię, bo zacząłem od wstępu, a nikt nie wie, kim jestem, nikt mnie może do tej pory nie widział. Przypuszczam, że mojego towarzysza do konwersacji również. A więc ja jestem ten Jurek S. Ta postać nieujawnionej twarzy. Przepraszam, ale będę sobie pozwalał na liczne żarty, bo to już jest taka późna pora dzisiaj. Więc najpierw było oficjalnie, <clears throat> potem było merytorycznie, a teraz już jest po prostu tak trochę luźno. Ja się muszę wspomagać zresztą jakimiś, to powiedzmy, kofeinowymi dopalaczami. Więc tak, ja się przedstawiam, Jurek S., czyli człowiek, który na co dzień robi, może nie na co dzień, przepraszam, co tydzień robi wam analizy i w formie tekstu, i w formie wideo, a obok mnie mój serdeczny kolega z zespołu, ale nie będę go zapowiadał, niech sam się przedstawi.
Także ja się nazywam Adam. Część z was może mnie znać pod nickiem Stokarz, pod którym też publikuję na BitHubie swoje analizy. No i co? I zacznijmy od shitpostingu. <laughs> Godzina jest naprawdę późna, także wybaczcie nam nasz podły humor, ale Jurek, proszę, proszę.
Przepraszam, ale jeszcze chciałem dodać taką uwagę, że na co dzień jesteśmy tak sztywni w tych analizach, tak myślę, że dzisiejszy humor to wszystko zrekompensuje <clears throat> i cóż, najpierw no tak mamy bardzo mało czasu na to, żeby z wami porozmawiać, żeby wam się pokazać, więc no na pewno zrobiliśmy to, co najważniejsze, pokazaliśmy się wam. Zastanawialiśmy się przed chwilą, co w ciągu tych kilku czy kilkunastu minut powinniśmy wam powiedzieć, czego jesteście ciekawi. No więc wpadły nam na szybko jakieś dwa tematy. I cóż, pierwszy temat, no oczywiście tematy dotyczące rynku kryptowalut, na tym się skupiamy. Pierwsza rzecz to poza jakimiś takimi sztywnymi pytaniami, czy Bitcoin będzie rósł, czy wzrastał, to pytanie o halving, tak? Wielu z was pyta nas nieustannie, czy halving będzie miał wpływ na cenę, jeśli tak, to jaki, czy to będzie przed halvingiem, czy po, ale ja przekazuję tutaj kolegę, on na pewno ma większą wiedzę na ten temat, więc
Dziękuję bardzo. Ja już wypowiadałem się na temat halvingu w jednym właśnie z materiałów BitHuba, który dzisiaj nagraliśmy, natomiast w tym czasie miałem okazję porozmawiać również z pewnymi górnikami, którzy byli na konferencji i też oni przedstawili mi swoją perspektywę i jest naprawdę ciekawa, ponieważ co ja zakładam, że się stanie, to przede wszystkim mam takie dwie perspektywy, czyli po pierwsze, albo ten halving jest kompletnie, kompletnie niedoceniany w tym momencie przez ludzi, czyli każdy wie, że halving będzie, ok? Jest to taka informacja zupełna, którą każdy uczestnik rynku ma. Natomiast być może jeszcze rynek nie docenia tego, jak ogromnym i ważnym wydarzeniem dla Bitcoina jest sam halving, czyli ograniczamy połowę nagrody z bloków, co jest bardzo, bardzo znaczące. I moje podejście do halvingu nadal było takie, że być może ta data majowa nadejdzie, nie będzie się nic działo, nie będzie się nic działo i nagle 3 miesiące po, pach, mamy wielki wystrzał na rynku i nagle ludzie ogarniają się, halo, redukcja bloku, redukcja bloku, czas zacząć kupować i rzeczywiście zaczynają kupować i cena bitcoina rośnie. Natomiast szczerze mówiąc, jest to bardzo trudne do przewidzenia, ponieważ próba historyczna, jaką mamy, to są 2, 3 halvingi? 2 w tym momencie, albo 3, nie wiem, <laughs> szczerze mówiąc. Natomiast nie możemy na podstawie danych historycznych jasno stwierdzić, co po halvingu mogłoby się stać, co jest podobne. Ale skoro rynek zakłada, że rzeczywiście mamy szansę na wzrosty, to być może jest to samo spełniająca się przepowiednia. I nawet jeżeli spojrzymy na strukturę opcji, którą mamy dostępną na jednej z giełd kryptowalut, FTX-ie, to widzimy, że na drugi kwartał tego roku handlowane są za 2000 ponad dolarów. Co to oznacza? Oznacza to tyle, że sam rynek w tym momencie wycenia halving bitcoina na około 2000 dolarów czystego ruchu w cenie. Oczywiście nie wiadomo, czy będzie to w dół, czy będzie to ruch w górę, ponieważ mówimy o strategiach opcyjnych. Natomiast wiemy, że rynek spodziewa się dojścia, cena bitcoina 9000 dolarów średnio teraz, czyli rynek spodziewa się dojścia do około 11 tysięcy dolarów. I zobaczymy. Myślę, że takim najbardziej rozsądnym podejściem, jeżeli jesteśmy inwestorem długoterminowym, to jest trzymać się naszej pozycji, nie kombinować, nie sugerować się też opiniami innych, w tym nas, ponieważ być może okaże się, że nie mamy bladego pojęcia, co się stanie. Jeżeli jesteśmy inwestorem krótkoterminowym, tutaj już zalecałbym stosowanie się całkowicie do swojej strategii tradingowej i poleganie na niej i zbytnie pamiętanie o tym, że halving nadchodzi, ale też może niech to nie będzie cała determinanta naszej strategii i naszego działania. Także tyle, jeżeli chodzi o halving. Ja chciałbym się zapytać ciebie o twoją metodologię analizy technicznej, którą możemy obserwować w artykułach, które publikujesz. Chciałbym, żebyś opowiedział nieco więcej na ten temat i przybliżył naszym widzom, jak to wygląda od podszewki.
<clears throat> Jasne, więc tak, ja jeszcze co prawda o halvingu chciałem cię o coś zapytać, ale może faktycznie czas nas nagli, więc nie będę tego przedłużał. To tak, żebyście wiedzieli, my na co dzień nie wymieniamy się ze sobą informacjami, dlatego że no przynajmniej jestem zwolennikiem takiej zasady, w momencie, kiedy pracuję nad analizą, dla was czy dla siebie, to bez znaczenia, staram się nie zaglądać do analiz moich kolegów branżowych. To jest taka moja zasada, którą w momencie, kiedy ja zacząłem stosować, to moje analizy stały się o wiele bardziej skuteczne. Natomiast naprawdę wystarczy przeczytanie jednego artykułu i teoretycznie nawet nie zgodzenie się z nim przed analizą i już podświadomie gdzieś coś się przestawia, albo bynajmniej nawet jeżeli moja linia się nie zmienia, moja obserwacja, <clears throat> to tracę pewność siebie pewnego rodzaju i to też na pewno skuteczności. Także to jest taka moja zasada. Dlatego też mówię wam o tym, ponieważ często się takie pytania, czy my się komunikujemy, dlaczego stokarz widzi, że coś będzie robił, albo odwrotnie. Powtarzam to jeszcze raz, to są dwie zupełnie niezależne analizy. I to chyba dobrze, że taki materiał wam publikujemy, <clears throat> dlatego że to wy ostatecznie wyciągacie z tego merytorycznie to, co jest dla was najważniejsze, tak? Dodam, że jest między nami może niecałe, ale prawie 20 lat różnicy w wieku, także ja jemu zazdroszczę tej energii, którą on posiada. Zresztą widzicie, że nawet do dzisiejszego nagrania to musiałem się wspomagać przez racji mojego wieku już. Ale on pewnie chętnie by mi pozazdrościł jakiegoś panowania nad emocjami i może doświadczenia. Dobra, ale wracam, bo znowu rozwlekłem. Więc tak, jeśli chodzi o metodologię. Jest taka zasada, którą ja wyznaję, że metodologię najlepiej znać, no może wszystkich się nie da, ale jak najwięcej metodologii trzeba mieć opanowanych, ponieważ to jest tak jak z wyznaczaniem drogi do dotarcia do jakiegoś punktu, dajmy na to, nie wiem, nawigacji, że tych dróg może być wiele, a tylko jedna będzie odpowiednia i będzie dogodna, także tak samo jest z metodologią. Ja nie wiem, której dokładnie użyję dla analizy, ale to się po prostu dzieje tak, że w momencie, gdy otwieram wykres, gdy uruchamiam komputer, otwieram wykres i widzę ten wykres, to jakby pewne rzeczy, schematy już się same nakładają na ten wykres, także tu nie ma reguły, od czego zaczynam lub na czym kończę. <clears throat> Natomiast jeśli chodzi o metodologię, no to właściwie chyba pisałem już o tym dla osób, które oczywiście czytały mnie od początku na BitHubie. Tam było bodajże 7 punktów, na pewno jest to Elliott, na pewno to jest trend following, na pewno są to wsparcie i opory, ogólnie pojęta geometria rynku, Także to jest to, czego ja używam. I oczywiście cały czas się uczę, to analiza wolumenu. Do tej pory radziłem sobie bez tego. Oczywiście radziłem sobie, ale na pewno ta analiza wolumenu by podniosła moje zdolności czy skuteczność. No chociaż która w tej chwili myślę, że sami ocenicie, że jest na całkiem niezłym poziomie. <laughs> Przez skromność nie będę już dalej sobie dodawał. Ale dobra, no ja powiedziałem swoje, stokarz.
Jeżeli chodzi o moją metodologię, to jest ona jak najbardziej prosta i zazwyczaj zaczynam od zaznaczenia długoterminowych linii wsparcia oraz oporów. Czyli zaznaczamy długoterminowe wsparcia, opory horyzontalne. Ostatnio zacząłem też do swojej analizy powoli wdrażać linie diagonalne. Powoli sprawdzam, jak one funkcjonują w tym moim systemie. Patrzymy, jaki jest wolumen w pewnych miejscach. Załóżmy, kiedy cena dochodzi do danego wsparcia bądź oporu. Sprawdzamy, co tam rzeczywiście się działo, czy pojawiali się kupujący, czy pojawiali się sprzedający. I to daje nam większe prawdopodobieństwo tego, że załóżmy dana linia wsparcia bądź oporu się utrzyma. Oczywiście nie ma jasnych, takich definitywnie skutecznych reguł analizy technicznej. Każdy w pewnym procesie twórczo-doświadczalnym tworzy taką swoją optymalną, powiedziałbym, metodę i tego wam życzę, żebyście na podstawie wiedzy, którą my wam przekazujemy, doszli w końcu do takiej swojej metody na rynek.
Dobra, a ja jeszcze mam takie dwie kwestie, bo przypomniało mi się w tej chwili, mam nadzieję, że czasu starczy. Przypomniało mi się w tej chwili, że wiele osób pyta, mnie przynajmniej, pewnie ciebie też pytali, skąd my tą wiedzę czerpiemy i jakby pozyskujemy i czy mógłbym, często pytanie jest, czy mógłbym podać jakieś książki, tytuły, artykuły i tak dalej. Więc moja rada, taka jedna, jedyna, jeżeli chcecie się naprawdę tego uczyć, dla osób, które chcą się tego uczyć, to jest taka, że unikajcie teorii. Jeżeli chcecie czerpać wiedzę, to czerpcie ją od praktyków. Dlatego, że praktyk rynku finansowego ustrzeże was przed jakimiś pułapkami takimi, które później w życiu sam przerobił i być może ograniczy wasze straty od początku, to jedna rzecz. Także tylko od praktyków. Znajdźcie kogoś, kto to potrafi, ale potrafi to skutecznie, czyli faktycznie zarabia pieniądze i od niego się uczcie. Nie czytajcie artykułów, nie czytajcie książek. Naprawdę, to będzie dla was, moim zdaniem, to będzie dla was zgubny początek, sparzycie się na tym, a i tak wiadomo, że nawet jeżeli dotrzecie do najlepszych praktyków, którzy mają najlepszą wiedzę, to i tak tylko nieliczni z was po może miesięcznym to nie, ale nawet letnim, po wieloletnim okresie wytrwałości dojdą do jakiegoś etapu, że będą mogli sprawnie zarabiać.
Jedyna droga, jedyna szansa na zarabianie w ten sposób. I liczcie się z tym, że te straty na początku waszej drogi będą, bo są zawsze. Nie znam nikogo, kto bez strat wszedłby właśnie w rynki finansowe. To, o czym chciałem porozmawiać, zaraz przekażę ci mikrofon. Natomiast też istotna rzecz a propos moich analiz. Wiem, że może skaczę z tematu na temat. Jeżeli ktoś z was chce zapoznać się z tym, co ja analizuję i jak analizuję, to pamiętajcie, że trochę to jest tak jak z serialem, że niektóre seriale można oglądać, bo każdy odcinek to odrębna fabuła, a inne to po prostu taki typowy tasiemiec, gdzie trzeba wszystko jakby znać od początku, co się działo wcześniej historycznie. Tak samo jest z moją analizą. Jeżeli ktoś, ostrzegam was przed tym, żeby nie było takiej sytuacji, że ktoś zapozna się z moją prognozą najbliższą. Nie, tak się nie da. Trzeba cofnąć się wstecz o ileś tych odcinków, a najlepiej zacząć, żeby cały mój proces rozumowania i ten dydaktyczny sprawdzić i żeby to skutecznie odczytać, co ja mówię, tak? Ja oczywiście pokazuję wam zyskowne transakcje, przyznaję się też do tych stratnych transakcji, ale tak jak mówię, to musicie być z tym na bieżąco od początku. Przekazuję.
Jeżeli chcielibyście skonsumować nieco wiedzy na temat tradingu, to ja od siebie mogę naprawdę z ogromnie szczerym sercem polecić tradera Dantego. Wpiszcie sobie albo na Twitterze, albo wejdźcie na jego stronę i po prostu skonsumujcie jego materiały. Są też na YouTubie, jego metody. A część z tych filmów jest nawet przetłumaczona na polski. Ja również w swoim poradniku analizy technicznej, który możecie uzyskać poprzez zapisanie się do newslettera BitHuba, opisuję pewne te metody, takie jak SVP, Swing Failure Pattern. Macie to wszystko wytłumaczone po polsku, macie przykłady z rynku kryptowalut wraz z wejściami oraz wyjściami, ustawianiem stop lossów w przypadku stosowania tej techniki, także ze wszystkim można się zapoznać. Wiedza o tradingu naprawdę jest darmowa i czasem nawet nie trzeba przemielać tych wszystkich książek. Tak jak mówił, praktyka, praktyka i straty. <laughs> Oczywiście nikomu z was tego nie życzymy, ale praktyka, praktyka i jeszcze raz praktyka. Jeżeli ktoś chciałby też zobaczyć szerszą grupę traderów, którzy rzeczywiście są świetni w kryptowalutach, to ja polecam wejść na mój profil na Twitterze, wejść w zakładkę, również Stokarz, wejść w zakładkę obserwowani przeze mnie i tam pojawi się lista kilkudziesięciu, po prostu spójrzcie, kto z tych ludzi traduje i są tam naprawdę światowej klasy traderzy kryptowalut, od których ja też bardzo, bardzo wiele się nauczyłem. Także taka ciekawostka dla wytrwałych.
No dobra, to jeszcze jedna kwestia chyba pozostała, a mianowicie nasze plany na 2020 rok, to znaczy nasze, czyli moje jako analityka, tradera i stokarza w relacji z BitHubem i w relacji z, no, powiedzmy z tym konsorcjum BitHub Flying Atom. Więc tak, jeśli chodzi o moje analizy, które znacie, to szaleństwa nie będzie. W tej chwili plan jest taki, żeby utrzymać poniedziałkową analizę w formie tekstu, w której zawsze znajduje się Bitcoin, w której zawsze znajduje się, albo prawie zawsze dominacja Bitcoina, żeby tą korelację do pozostałych altcoinów zweryfikować. I jeszcze dodatkowo kilka kryptowalut. To utrzymam, natomiast myślę, że no stanę się w tym doskonalszy, dlatego że ja nie mam doświadczenia prezentacji jako takiej. Oczywiście mam doświadczenie w handlu i w analizie. Ta prezentacja się tworzy. Słucham waszych uwag, tych krytycznych oczywiście też. Jeżeli będą wpływać, to będę jakoś tam starał się je brać pod uwagę. No i plus dopełnienie tej analizy w formie wideo z nagraniem bezpośrednio z wykresów, z platformy MetaTrader i z TradingView. Cóż, tutaj też na pewno muszę udoskonalić swoje metody prezentacji, bo jeśli chodzi o analizę jako taką, to w tej chwili nie mam sobie jakby tutaj nic do zarzucenia, a jest ona sprawdzalna. Zresztą chyba sami zauważyliście. A jeśli okazałoby się, że starczy czasu na coś więcej, no to na pewno będziemy to chcieli wkleić jeszcze dodatkowo w ciągu tygodnia, ale to bez obietnic. Trzymamy się tego, co jest i udoskonalamy.
Jeżeli chodzi o moje plany na BitHub w 2020, to oczywiście dalej będę kontynuował swoją serię, która pojawia się czasem w czwartek, czasem w piątek, czasem w weekendy. Nie jest to aż tak regularne. Natomiast co tydzień rzeczywiście możecie ją przeczytać. Co chciałbym w niej dodać? Przede wszystkim analizę statystyczną pewnych aspektów rynku kryptowalut oraz sprawdzania strategii też w sposób automatyczny poprzez różnego rodzaju skrypty oraz programy. Także możecie być pewni, że zobaczycie to w drugim kwartale tego roku. Mam nadzieję, już te metody wejdą do zakresu mojej analizy technicznej. Co więcej, na pewno w tym roku pojawi się poradnik, oczywiście też mam nadzieję darmowy, odnośnie market profile i wykorzystania market profile, szczególnie do handlu właśnie kryptowalutami, jak to wszystko ustawić, z czym to się je, co to właściwie jest i dlaczego uważam, że warto byłoby o tym napisać.
Także tyle. Coraz więcej profesjonalizmu. Aha, i jeszcze jedno. Zastanawialiście się na pewno, dlaczego mimo tego, że mamy czasami odmienne podejście do rynku, i tak na nim zawsze zarabiamy. I odpowiedź jest bardzo prosta. Kwantowe rozdzielenie rzeczywistości.
Tak, to oczywiście na sam koniec w formie anegdot i żartów. Dobra, a jeszcze jedno. Bitcoin będzie rósł czy będzie spadał? Sorry, ale musiałem, nie mogłem się powstrzymać. Twoje zdanie.
Będzie szedł w bok. Czasem też możliwe, że nawet do tyłu.
I tym optymistycznym czy pesymistycznym akcentem, no miało być z żartem, kończymy. Pozdrawiamy was serdecznie z konferencji. Myślę, że ja jestem pierwszy raz na konferencji, ty też chyba, nie? Pierwszy. Jak za rok będziemy oczywiście tutaj razem w tym samym składzie, to może przygotujemy jakieś wam takie stoisko, żebyście mogli przyjść, żebyśmy mogli was trochę poduczyć, pokazać, no czegokolwiek będziecie oczekiwać, żebyśmy mogli wam to zaprezentować. Na tym chyba kończymy. Pozdrawiamy, cześć.